Gdzieś bardzo, bardzo daleko wędrował ktoś, na kogo czeka każde dziecko. Kto to taki? Tak, tak, to święty Mikołaj. Kochane dzieci, ależ tu widoki. Witam was i wracam gotować. A to mój pomocnik, Pankracy. Do nogi, Pankracy. Chodź, przyjacielu, bo jestem bardzo głodny. Kochane dzieci, zaraz coś upichcimy. Masełko, ziu. A co my tu jeszcze mamy? Ach, ty, elfie łakomczuszku. A co to? A, nowy numer wieści mikołajowych. Kochane dzieci. O, a co to? Cały artykuł o was w naszej gazecie, a wasze zdjęcie jest na pierwszej stronie. Niesamowite. Zobaczmy, co o was piszą. Ach, tak. Wiem, że jesteście cudownymi dziećmi. A tutaj wasze zdjęcie. Napisali też, że podobno czasami za dużo brykacie. Czy to prawda? Poprawicie się? Na pewno. A ja skończę gotowanie. Włączę moją muzyczkę i do roboty. Patrz, przyjacielu, jak to się robi. Trochę przyprawimy. Elfy to lubią. Kto jest mistrzem? A, gwiazdeczki, tak, gwiazdeczki są najlepsze. No to do piekarnika. A, sprawdzę tylko, co jeszcze napisali w wieściach mikołajowych. Może coś o mnie? Zobaczmy. O, są i zwycięzcy konkursu na najbardziej kochających was bliskich. Poznajecie? Pani ze szkoły oraz cała grupa. Och, jak oni was kochają. Pamiętajcie, aby po filmie ich przytulić i powiedzieć, że też ich bardzo kochacie. Dobrze, chodźmy już do salonu zobaczyć, co mamy w mojej księdze na wasz temat. Wezmę tylko moje kakałko i idziemy.
Zaraz, zaraz, gdzieś tu była księga o naszych gościach. Gdzie? O, czy to właśnie tego szukam? Zobaczmy. O, przecież to są zdjęcia z mojego dzieciństwa. <laughs> Ale o tym może innym razem. Kochane dzieci, zaraz coś na to poradzimy. To moja biblioteka. Tu każdy ma swoją księgę. Zobaczmy waszą. Zerknijmy, co my tu o was mamy. Kochane dzieci, podobno bardzo lubicie gry na komputerze. Chciałbym was pochwalić za to, że dużo się uczycie. Wiem też, że lubicie chodzić na WF. Widzę jeszcze takie wspólne zalecenie dla was. Zawsze słuchajcie rodziców. Dobrze, a teraz zobaczmy, czy jesteście na mojej liście grzecznych dzieci. Brawo, jest wasze zdjęcie, co znaczy, że jesteście na liście grzecznych dzieci. Bardzo się cieszę i gratuluję. Wasze prezenty to niespodzianka. Elfy chcą was zaskoczyć. Sam jestem ciekaw. Na pewno się ucieszycie. Zobaczmy, co tam jeszcze w księdze mamy napis. O, a co to za dym, a? Czyżby to były moje pierniczki? Ach, może nie wszystko stracone. Zobaczmy. Aj, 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 aj. Aj, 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 aj. A się porobiło. No, nie wiem, czy coś z tego będzie. Chyba jednak kiepski ze mnie kucharz. Może zrobię to, co potrafię najlepiej. Zacznę rozwozić prezenty. <laughs> Tak. No dobrze, czas ruszać. O, kochane elfy, gotowi na podróż? A, idealnie. I A teraz uruchomimy moje sanie. Aha. No dobrze, to już najwyższy czas na podróż dookoła świata. Prezenty zapakowane, tylko przydałby się jeszcze jakiś prowiant. Kochane dzieci, nie widzieliście może gdzieś mojego słoja z ciasteczkami? Ach, no tak, coś widziałem, jak znikały ze stolika. Dobrze, sprawdzę jeszcze tylko, gdzie mam lecieć z prezentami. Zaraz, zaraz. O, to tutaj mieszkacie, prawda? Teraz to już na pewno do was trafię. Ruszajmy. Cała naprzód, Rudolf! Kochane dzieci, zaraz, zaraz, czy ja wszystko wziąłem? O, zapomniałem o waszych prezentach. Spokojnie, coś na to poradzimy. Mam na to sposób. O, proszę, proszę, wszystkie brakujące prezenty do mnie. Szybko, szybko. A, chyba wszystko. Dobrze, prezenty spakowane, ale coś bym przegosił. A? O, a co to? Pasażer na gapę? A, jestem uratowany! Wesołych świąt! Pa, pa!
'Tis the season to be jolly.